Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle jest ze mną niezastąpiona ekipa Hołota zza płota.
Siema.
Siemano.
Siema.
Siemano.
Siema, apopo dążę do ciebie. Pakuję się, pakuję się do maszyny, już mam zapięty siewniczek i normalnie cię odwiedzę, w sensie zostawię sobie tylko tak, yy, na tym nowym twoim go...
Dążysz do mnie? Odwiedzisz mnie? Nie gadaj, normalnie mnie zaszczyt kopnął.
na tym nowym twoim gospodarstwie, także parz tam kawę, tylko pamiętaj, tak jak, yy, tak jak tata Konowi- Kono- Kononowicza ma być trzy razy parzona, bo wtedy jest yy, cieplejsza, także ta, nie no, trzy razy parzona, bo wtedy jest cieplejsza.
Potrójnym smakiem mówisz?
Pamiętaj, także poproszę trzy razy parzoną kawę i lecimy, le, lecę do ciebie oglądać to twoje nowe, piękne gospodarstwo.
Dobra. Jasna sprawa. Leć, leć, będziesz je na pewno widział z daleka.
Uuu. No na pewno ty...
Tylko wiedź z dobrej strony, co? A nie od dupy strony. I ładnie od frontu wiedziesz.
No coś... Czekaj, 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 to... Yy, żeby to zrobić, to ja bym musiał...
Musisz teraz przy piwiarni przejechać.
Chyba koło pi, przy, pi, pi, przy piwiarni właśnie.
Tak.
O to, o to mi chodziło, że... Że teraz bym musiał z tą, tą. Ja tu co prawda ciągam za sobą wielgachny siewnik, ale dobra, tam trochę ropy spalę, myślę, że majstru się nie obrazi.
Pojedziesz przy piwiarni, dalej tam sobie skręcisz w prawo, do końca prosto, miniesz całe moje gospodarstwo i tak od twojej strony to by wyglądało, jakbyś wjeżdżał od tyłu, ale tak naprawdę wjedziesz od frontu, wiesz. Żeby tam się nie pchać przez obory, no bo pierwsze wrażenie musi być dobre przecież.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ta, no pierwsze wrażenie musi być dobre, tylko że ja póki co, a, a, a ten mała, znaczy się mała awaria, bo nie mogę za bardzo zakręcić z siewnikiem, bo jest taki wielki, ale już się udało.
Będę ci skakał przy płocie. Nie masz kajdany.
Prawie. Yy, no. Także tu koło piwiarni ładuję.
No to ładuj. Grzej na tłoki, bo tutaj kawa czwarty raz się parzy dla powtórnego smaku.
Czwarty raz już się parzy. O, to będzie porządnie zaparzona. Dobra, teraz czekaj, bo tu to przy tym zagajniku w prawo. Elegancko. O chłopie. Uch.
No, wykręcaj tam, wykręcaj.
A, już widzę z daleka wielki moloch yy, mleczny, można by to nazwać. Yy, Mlekonator dwa tysiące A K A Popo. Yy, dobra, czekaj, ja tu, ja tu teraz jeszcze...
Żeby to tylko jeden.
No właśnie, właśnie, dla, dla, dlatego czekaj. Zaraz tu będziemy oglądać, będę, będę się poczuwał do tego, żeby zostać oprowadzonym.
No dawaj, dawaj. Tutaj chyba musiałbym nawet jeszcze przed twoim przyjazdem trochę kosiarką polatać, bo mi krzaki i krzaczory porosły, ale już trudno.
A, no dobra.
Tutaj to już.
Powiedz, gdzie tu wjeżdżać?
Dalej, dalej prosto, Grzej.
Dobra, grzeję prosto, ładuję.
Ładuj prosto.
No i dawaj to.
Tutaj zaraz będzie zakręt. Patrz, jakie hale mijasz. Tutaj przez okienko możesz już podejrzeć, coś co ci pokażę za chwilę.
No właśnie, widzę, widzę. No i czekaj, i tu gdzie?
Jaka czerwona bestia. Prosto, cały czas prosto grzej.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Tutaj musimy całość jakby objechać.
Grzeję. Tu będzie nasza droga łącząca nasze gospodarstwa.
Tak.
Na naszym polu wy wydzielona.
Tutaj zaraz ładujesz w lewo.
O, to czekaj, bo ja tu się muszę naddać trochę.
Tu trzaskasz w lewo. Odrzucić. Żebyś mi trawy nie powygniatał.
No.
To naprzeciwko też moje.
Spokojnie. Spokojnie.
A jak tutaj hala stoi, ostatnio wznosiliśmy. Jeszcze nówka sztuka, blacha, dachówka na górze.
No właśnie widzę, chłopie.
No bo wiesz, niby takie stare z nowym pomieszane, no bo jednak za dobrze być nie może, trochę po dziadku, ale dużo modernizacji było ostatnio, żeby to wszystko doprowadzić do takiego stanu.
Widzę. Widzę to wszystko. Dobra, to myślę, że kamera z zewnątrz się należy i wjeżdżam moim bydlęciem na,
Chałupa stoi, całkiem spora. No i wjeżdżasz na główny plac.
na główny plac i czekaj, i tu myślę, że go zostawię, żeby nie przeszkadzał gdzieś, gdzieś na boku. O!
Stawiaj na środku, nic nie będę wyciągał.
A, dobra, no to niech będzie na środku.
Garaży na razie. Dobra, to widzisz.
E, widzę, to, to co tu mamy w tych garażach?
No po kolei mamy.
Maszyny, które już były. Chyba, nie?
Nie, część była, część nie była. Siewnik punktowy Kvernelanda dziewięć metrów.
O.
Kupiłem go chyba ostatnio, bo powiem ci całkiem oprócz tego, że nowe gospodarstwo, to poszerzyłem też park maszynowy, żeby jednak, wiesz, reprezent, maszyny reprezentowały tutaj swój potencjał gospodarczy.
No, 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 żeby to... Tak. Tak, i żeby było czym obrabiać, no.
Żeby było czym obrabiać. Jedyne co Lexion został ten sam, bo nie opłaca mi się go wymieniać. Jak poszedłem bardziej w krowy, to te bez sensu już zmieniać.
No nie, bez sensu, bez sensu, tak. No.
E, idąc dalej, po twojej prawej stronie widzimy wosk.
Joko zgrabiara.
Zgrabiana duża od, i od Krona, bo od Krona bardzo dużo maszyn braliśmy, później też zobaczysz.
No, swatrow.
Tutaj zgrabiara od Krona, a i tutaj też w tym garażu masz dwie, a tutaj mogę otworzyć, dwie naczepy, jedna Wieltona, jedna Fliegla, chyba tak.
Widzę dwie naczepy, no. Mhm.
Jedna z wózkiem pod ciągnik, co by ciągnik ciągał, druga już pod tira. Przejdźmy tutaj dalej, tutaj widzisz mniejszą, ale nowszą oborę na krowy na siedemdziesiąt sztuk.
O.
Może będę tutaj hodował krowy mięsne też, żeby nie ładować cały czas tylko tych mlecznych, bo mięso też trzeba jeść.
Ja pozwolę sobie otworzyć. Masz tam coś? Nie, pustki jeszcze.
Nie, nic na razie nie ma, ale może w przyszłym sezonie mięsne krowy zawitają, tak.
Okej, ale już wystawiona, ładnie, ładnie ogarnięta. Fajnie, fajnie, fajnie.
Bo tam na tej starej P G R-owskiej mleczne, bo tam dobry osprzęt, a tutaj chyba pójdzie.
Fajnie. O! Do Jarka astronauta jest. Dobra.
Trzeba ją przestawić do tamtej starej, bo tutaj mięsne będą.
Hmm. Dobra.
Dobra. Oj, żebym cię tu zamknął. Chodź, wyskakuj.
Nie, czekaj, ja sypa, chłopie.
Drzwi drzwiami, jak cywilizowany.
Drzwiami kulturalnie jeszcze ci je zamknę, żeby ci przeciąg nie szedł.
Dobra. To patrz.
Chociaż chyba się coś nie da.
Idąc tutaj dalej.
Dobra, później se zamknę.
Patrz. Kejsior, ale Kejsa już znasz z H S W Pottingera.
No.
Tutaj nowy nabytek, Lemken.
Lemken. No ten sam co my mamy chyba, nie?
Lemken.
Już nie macie, przez to, że przeszedł w moje ręce.
Solter. Aha, okej.
A, i tutaj pojawiły się dwie ciężarówki.
Okay. Ska, Skanio lepszo.
Kaniula nowa i Renault, Renault z drugiej ręki.
Renault. Kto tam śpi w Renault? Jerzyk do roboty, a nie śpi w Renówce, cholera jasna.
To, to nic. A.
Daj mu się nacieszyć nowym nabytkiem.
Aha.
I teraz patrz, Joshy, tutaj cię poproszę, do tej nowej hali.
Dobra, dobra.
I teraz patrz na to.
O, cię. Porszyk.
Siewnik Horscha i zobacz, jaki on wielki. Teraz sobie wyobraź, co go musi ciągać.
O. No podejrzewam, że kolejna jakaś wielka maszyna, hehe.
No.
Dobra, ale tu mamy jeszcze dwie sieczkarnie.
Tutaj widzisz dwie krony.
Znaczy się sieczkarnie, sieczkarnię i pokosówkę.
Jakie dwie sieczkarnie? Przestrzelił trochę.
Tak?
Kosiarka, wielka kosiarka Kron i Kron Big X.
Tak. No ale widzę, że kro, kron, krony były
Dużo maszyn z wzięliśmy, całe trzy sztuki. Mocno, tak powiem ci, dealer płakał ze szczęścia, jak przyjechaliśmy taką umowę podpisać.
eleganckie. E, kto by nie płakał?
No.
O, sorry. Kto by nie płakał ze szczęścia przy takich, przy takich zakupach, nie?
To by nie płakał.
I to jeszcze przy ty, tyle zostawionej kasy.
Proszę cię.
Dobra, to dawaj, pokazuj, gdzie masz to bydle, co ciągnie tego, co ciągnie ten siewnik.
Tyle kasy do niego poszło. Jakie by... A może... A może najlepsze zostawimy na koniec, co?
A dobra, no niech będzie.
A tutaj bym ci pokazał silosy i przyczepę samozbierającą, Pottingera, żeby też trawę.
No tu są silosy. O, z reklamą Pottingera, by, żeby było taniej.
Tak.
O ty, normalnie, a przyrzydził, przyrzydził, przyrzydził.
Oj, trzeba było trochę przybiadować, no bo ile można. I kasa nie jest nieskończona, no. No i patrz, taka, i bo wiesz, na kiszonkę będziemy sypać, ale też tą siano kiszonkę będziemy robić.
O, no tak. Mhm.
Dobra, idąc dalej, tutaj widzisz nowy, nowiutki,
Czekaj sekundę, już się obracam, już się obracam, no, nowiutki.
nowy, nowiutki rozsiewacz od Amazona.
A, Amazonek, no.
Przyszło on trochę hektarów, to trzeba było kupić rozsiewacz większy, bo kosem ile można sypać.
No.
No tutaj Masej, Masej brudny, ale brudny, bo robi.
Łom. Masejek.
I teraz też, też niedawno kupiony nabytek, bo nie spodziewałem się, że taki wielki potwór, yy, co go pokażemy na koniec, wiedzie, ale przydatny jest taki też.
trzy trzy piątka. Ale trzy trzy piątka
Trzy piątka bardzo dobra, yy, nie jest przegubowy, więc fajnie się nim manewruje, tak wiesz.
też się przyda. Aha, no to już zdradziłeś, zdradziłeś, zdradziłeś.
Bo przegubowy nie zdradziłem, co? Przegubowym się ciężko skręca, bo ma mały skręt.
Dobra, widzę, że tu przetrząsarka, Pottingerek i, i J C B jakaś ładowareczka, no.
Yy, przetrząsarka i, tak, i ładowarka J C B.
I co tu jeszcze?
Idąc dalej, no i dochodzimy do moich krów mlecznych i zobacz, co tu jest zaparkowane.
Jeszcze mamy? A, mamy.
To jest główna y, maszyna, zabawka Jerzyka.
Widzę. Fares i ten, y, mia-, mieszalnik T M R-u.
Jerzyk tutaj obsługuje. Ja nawet do tego się nie siadam, tyle elektroniki tu jest nawalone, dałem młodemu do zabawy.
No wiem.
<laughs>
No niech się bawi, niech, niech, niech operuje, nie?
Niech się bawi elektroniką, jak w te komputery gra, to, nie, to niech se operuje joystickami.
Tak. Dokładnie.
A może, może byś przyszedł pokazał, jak to się rusza, co?
Jerzyk.
Dawaj, Jerzyk jesteś?
Już idę, już idę, już idę.
Żyjesz tam? A, zasiedział
Żyję.
To, to zanim przyjdzie, to popatrz na moje krowy.
się pewnie w tym terenówce.
Co zobacz, jakie fajne holsztajny.
Jestem, jestem już.
O, czekaj, czekaj. No właśnie widzę, że pootwierane tu mają.
No i dobra, to wyjeżdża.
One sobie mogą tu normalnie wychodzić elegancko.
Oczywiście.
E, kurde, to to ten.
Krów mam sześćdziesiąt sztuk, ale gotowe do rozmnażania.
No, mućka, mućka. Hmm?
No, patrz, patrz na to.
E, a jak, a jak Jerzyk operuje.
Patrz, jaki to ma zakres. No, elegancko, no.
Ach. Tylko mnie tam nie wciągnij, bo fajnie, fajnie, ja ci powiem, że...
Fajny sprzęcior, co? Ale jakby cię przemieliło, to krowy by miały co jeść.
A idź, e, weź, weź, weź. Ja się boję takich maszyn. Ja do ciągnika spoko, ale takie jak coś się kręci z przodu, to ten...
Boisz się? Dobra.
Dobra.
Chodź tutaj. Joshy, przejdźmy tutaj dalej.
Dawaj.
Yy, dalej mamy.
Dawaj, co jeszcze masz?
Ostatnio przyjechał mi transport z nawozów, nasion i oprysku na chwasty.
O, nawozów, nawozów widzę, no. Sporo, sporo.
Idąc dalej, oprócz gigantycznych binów, bo gdzieś te ziarna trzeba trzymać, to tutaj widzisz jedna naczepa stara wrost. Trzeba ją zezłomować, bo do niczego się nadaje.
O.
Druga kronka, no wiesz, do transportu tych nawozów głównie.
No.
No i tutaj na belę flatbed tak zwany.
Eleganckie. Eleganckie bym powiedział.
No.
I tą zamkniętą kronką jeszcze piwo, nie?
No tak, tak, oczywiście.
Wiadomo. No, bo to ten. No, tu, tu jeszcze placu zostało.
Chodź teraz tutaj trochę ci placu zostało. Tutaj trochę zarosło, no ale wie, taki teren, że ciężko o to dbać.
No tak. A tu wielkie, wielka płyta na tą.
No.
Na obornik.
Na gnojówkę, na obornik. Jeszcze nie naprodukowały go wystarczająco.
Tak. Tak, no i tu jakaś, jakaś... No. Jesteśmy po krótkiej przerwie, kawka wypita. To na czym to skończyliśmy? A propos...
No to chodź Joshy, chodź tutaj za rogiem i zobacz, przedostatnia rzecz, którą ci dzisiaj bym chciał zaprezentować.
No. Za rogiem.
Hehe.
<laughs>
Nie, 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 te, nie mówmy tej analogii może głośno, co? Tutaj Strautmann, zielony potwór, rozrzutnik do obornika
Strautmann. Straublitz? Ty, ale to co ty...
zarazem i do wapna.
Co ty chcesz rozrzucać, jak ty nie masz obornika?
O. No bo krowy muszą narobić.
A, no to dobra, czyli to taka przyszłościowa inwestycja.
Przyszłościowa inwestycja, bo inwestycja była dosyć droga, a jak u jednego dealera, co płakał ze szczęścia, braliśmy wszystko, to dał nam trochę rabatu.
A, no to już, czyli już wzięliście przy okazji, okej.
Tak, wzięliśmy przy okazji. Teraz chodź, zamiatamy szybko.
No to powiem ci, że macie, macie sporo tego sprzętu. Ja ci powiem, że
Weź, za, zasprintuj tutaj.
od ostatniego razu jak tego, od ostatniego razu jak widziałem twój w ogóle park maszynowy, w zasadzie wasz park maszynowy, biedniej było i to srogo biedniej.
No to teraz weź się odwróć, zamknij oczy i się odwróć, a ja tutaj wyjadę.
Dobra, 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 za, ja zamykam oczy, zasłaniam się. Nie, nic nie widzę.
Nic nie widzisz?
O, coś słyszę.
O, to teraz się odwróć.
Dobra.
Łociesz, panie.
Patrz jaki sprzęt.
Jaki kanciak. Ale kanciak.
Najnowszy nabytek. No, na nowy nie mogłem sobie pozwolić, ale ten jest dla mnie nowy.
Znaczy się, no, może tak. Najnowszy na farmie, tak? E,
Najnowszy na farmie i najmocniejszy na farmie, tak jak tutaj nazwa wskazuje.
nie najnowszy model, ale powiem ci, że i tak jak na swoje lata pięknie zrobiony.
Ale pięknie wygląda na gąsienicy, no bo jednak nasze tereny lekkie nie są.
Tak. Pokaż go w środku, pokaż go w środku.
A wsiadaj, proszę bardzo. Pobaw się, tylko nie zepsuj, bo się nie wypłacisz.
Pa. E, panie, już jakieś ele- elektronika tu jest.
Przyzwyczajaj się, przyzwyczajaj, bo o ile ja dobrze słyszałem wasze plany, no to wiesz.
A, y, je, jeszcze, jeszcze nie, nie tego.
Wiesz, wiesz, chyba cię jeszcze nie mogę na antenie.
Nie mówimy co, ale, ale faktycznie.
Dobra. No, widzę, że ty już się rozeznałeś, jak się tym jeździ.
Ale, tak, już, już przód wrzucie, ale ci powiem, że ci jeździ tym przegubowym, bo tak nagle stoisz w miejscu i ci się szyba przesuwa w prawo albo w lewo, nie?
No.
I takie ten, ale dobra.
Nowsze modele mają dużą przewagę, bo one są mocno bardziej skrętne. Ten kupiłem od jakiegoś Niemca, co stał się trochę jako wrost. Lakier w dobrym stanie, ale hydraulika tam trochę nie domaga. I mi się wydaje, że skręca gorzej niż katalogowo. No ale
Ja tu, ja tu sobie robię challenge, challenge, żeby się zmieścić do te,
skręca gorzej niż katalogowo i żeś się nie zmieścił właśnie przez to, że wrostu Niemca trochę postał.
no,
Chyba trzeba oleje zmienić, może tam jakieś odboje pozmieniać.
może jakieś hydrauliczne, wiesz, bo to, bo to wygląda na to, że on przez tą, że ma jakąś taką leniwą hydraulikę i przez to nie chce skręcać, wiesz?
No. Może na pompie mocy brakuje. No, zobaczymy.
No, może, może być.
Na serwis trzeba go wysłać. Ale zes, mam go z tym, z G P S-em, więc...
Opa. E, zmieściłem się.
A, a teraz pomy-, pa-, spójrz się w lewo, co tam jeszcze stoi.
Dobra. No właśnie.
Ale to to już widziałeś.
O, no, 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 no. Tak, widziałem. To, to, to już widziałem.
Taki dzik. No to tyle ode mnie, z moich maszyn.
Dzik.
I teraz może oceniłbyś park maszynowy, jak i gospodarstwo, co?
Powiem, powiem ci, że gospodarstwo no wygląda gargantuicznie, można by powiedzieć. Wszystko jest tak wielkie, tak tu jest dużo przestrzeni, że nasze gospodarstwo... Ja myślałem, że my z majstrem aktualnie mamy dość spore gospodarstwo, nie? Po czym przyjechałem do ciebie. I <laughs> generalnie nie mamy tak wielkiego gospodarstwa.
No.
A jeżeli chodzi o park maszynowy, to tak jak już wspomniałem, No masakrycznie się rozrósł, nie? To co było, a to co jest teraz, to co jest teraz, to jest, yy, to jest no niebo a ziemia.
I co mówisz? Gratulujesz nowiutku.
Nie no, no oczywiście, że gratuluję, yy, gratuluję rozwoju, no i, i oczywiście życzę jeszcze większego rozwoju, no bo co to tyle, no takich sztajgerów tu powinno być pięć na takie wielkie gospodarstwo.
Nie no.
Dobra, ja tu sobie nagrzeję auto.
Powiem ci, brakuje ludzi do pracy. Za mało, za mało chętnych do pracy.
A, no to z tym, z tym, z tym to nie tylko ty się mierzysz, e, także mm, to akurat jest mm, ten, to akurat jest nasz problem też, no.
A wiesz, co ci powiem? Wiesz, jaki jest mój szczyt bogactwa?
O, co?
Uwaga, bo mogłem sobie pozwolić na dwa kerszery.
O nie, dwa kersze, dwa kerszery, bogactwo.
No, dobra.
<laughs> Nie no, przydadzą się, przydadzą, przydadzą się, bo ten, bo ci powiem, że y, myć to wszystko po tych, po krowach i tak dalej, to y, no, no, czekaj, już tu właśnie kręcę.
Nowy maszyn się zagrzał. A ja cię tu wyprowadzę. Chodź.
I co teraz?
Przejedź tu sobie przez silos.
No czekaj, bo ja się muszę złamać, a ja się nie wiem, czy ja się... To, to, to masz...
Luźno. To albo przez jeden, albo przez drugi. Masz do wyboru cztery, no.
Nie no, myślę, że tu się złamę.
Dobra, teraz tutaj i mogę cię wypuścić tutaj w lewo, bo też mam jeden wyjazd tutaj w lewo.
Ale wiesz co, ja jadę na czternastkę pole, więc ja i tak prze, przejadę sobie przez tą, przez tą naszą miedzę, co zostawiłem, więc się zmieszczę tutaj, także na razie.
No. Frontową bramkę. No i dobra. Pa, pa. No.
No, także wi widzieliście e, Apopa farmę, jak e, ten, jak się rozrósł, także no, mi się podoba, e, więc, więc zobaczymy, jak Apopo teraz będzie działał z resztą e, tych. Może się zobaczymy na jakiejś akcji, co nie, Apopo? Jest taka opcja?
No, oczywiście, że jest opcja. Ja nawet chciałbym zaproponować wspólną akcję. No bo wiesz, jak to zbliża się, mm, zbliża się okres ścinania trawy, tak zwanych sianokosów.
No to myślę, że odmówić, odmówić nie mogę, nie?
Co ty na to?
No, prace zielonkarskie zawsze spoko. A propos zielonki, majstru, to co tam porabiasz?
Jeszcze taki sprzęt.
O! Ja?
Robisz coś, robisz coś z zielonką? Przed chwilą pryskałeś chyba jakieś zielonki. W sensie chwasty.
O nie, ostatnio w lesie zbierałem zielonki, wiesz?
Aha, zielonki w lesie. Jakie zielonki w lesie?
W lesie, no.
O!
No, zielonki, grzyby.
Aha, są takie grzyby? Ja się na grzybach nie znam, stary.
No.
Chyba, powiem ci, chyba każdy grzybiarz ma swoją nazwę na ten grzyb.
No nie, nie no, jakieś takie, jakieś kanie, kanie to znam.
Tak, tak, to jest trochę fakt. No, pytanie to ta.
Ty, no wierzysz, że mi kanie na działce urosły?
Jakieś... Serio?
Tak, osiem sztuk se urosło.
Lol. No to na, na, patele, na, na patelnię masełko i najlepsze jedzenie na świecie.
Dokładnie. Nie, ale zielonki, no takie zielone grzyby, no. Zieloną
To
To nie wiem.
zupę.
zielone to niedobre.
Nie, nie, nie.
Zielone to nie do... Zielone to niedojrzałe jeszcze.
No.
<laughs> Dobra, czekaj, ja się tu rozkładam.
Są też siwki, czy też prośnianki,
I są siwe? Nie gadaj.
czaszki.
Są, są też brązowe jakby. To tyle to jeszcze wiem o grzybach. E, dobra, czekaj. E, wybierz materiał siewny. E, nie kukurydzę, ja słonecznik poproszę i jadę. No bo na tym polu ma być słonecznik. To tak.
Zaraz ci pojadę, przyjadę moją maszyną do driftu, bo tego ci jeszcze na gospodarstwie nie pokazałem.
Masz, masz maszynę do driftu?
Mam maszynę do driftu. Wstyd pokazywać przy na takim ładnym gospodarstwie, to stoi sobie gdzieś w krzakach, od czasu do czasu trzeba przepalić.
No kurczę. A. Jakiś pewnie E cztery śmieć?
A, żeby tylko, to jeszcze lepiej.
Czy nie? Czekaj.
Taka maszyna, zaraz tam przyjadę, taka maszyna, że się drogi nie trzyma, rwie się do boku jak...
To tu odcinam poletko. Tak zwany poprzeczniaczek. O chłopie.
No to się nakręci robi.
Majstru.
O!
Co?
Ach, i no nie posionym.
A to nie twoje pole, to co cię to obchodzi?
Czekaj, bo coś, coś mi burczy.
Co tam potrzebujesz?
Majstru, tu trzeba będzie jakieś do, dorzucić. O Jezus, czym ty jedziesz? To nie mów, że to jakiś polonez.
Dobra, nie powiem. <laughs>
O Boże święty, Borewiczem.
O nie, siad! O nie, i teraz masz wyrosta na polu. Pana.
Czekaj, czekaj, pa, bo ty chłopie nie umiesz jeździć polonezem. Patrz teraz.
No patrzę.
Dobra. Yy...
No.
O, proponuję go zezłomować.
Dobra propozycja.
<laughs> Ale szerszeń. Ty, ale to kto cię teraz wyciągnie?
Dobra. Będę się tak gnił. O! Wyszedł.
Wyszedł, wyskoczył.
Dobra, nie odciągam ci od pracy więcej.
No. <laughs> Ale szerszeń jest porządny. I ten, majstro, ja ci powiem tak. Tu azotów to będziemy musieli dosypać. Bo ja ci powiem, że to co wysieję teraz przy sianiu, to nie wystarczy absolutnie.
No to, to ile ty masz? Zatankowałeś do fulla?
No tak, tylko że nie, chodzi mi o to, że yy, stary, tu potrzeba czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu kilogramów na hektar.
No.
No, co to jest?
Mało.
A mi, mi wysadza tak, że mi się robi maksymalnie z tego, yy, że mi się robi maksymalnie z, że jeszcze brakuje dziesięć piętnaście.
To ustaw na automat.
No ale jest automat. Nic to nie daje.
To ja też się mam plus, plus pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć.
To nie dałoby nic. On był pierwszy.
Także tu trzeba...
Normalna dawka.
No tu trzeba będzie dosypać, mi się zdaje, azotów. Jakiś opryskus zrobić. To ja to tak...
Nie, nie, bo jak masz na automacie, to ci wysiewa, a nawóz już w...
Wiem, że... Wiem, że mi wysiewa z, z ziarnem.
w... No tak, no ale ci wysiewa ilość docelową.
Aha. Czyli później już nie trzeba tego dosypać, żeby było e, tam...
A popo nieposionym!
No nie musimy później.
Wszystkie jeziorka ci wydłubię.
Aha. No dobra.
Nieposionym tym polonezem.
Pajak buk koła buksują.
O, Poloneza.
O, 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 panie, panie.
Gdzieś te apopo... Gdzieś te apopo w dzisiejszych czasach Poloneza dorwał.
Gdzie? Na złomie.
No, składany z pięciu.
<laughs> Aha, no w sumie. W sumie jedyne miejsce, gdzie można spotkać jeszcze Poloneza.
Ale jakbyś go zobaczył, to byś widział, że złożony z pięciu on jest.
A to, to przecież był tu u mnie. To, że, to, że maska się różni kolorem, to nie znaczy, że to jest z innego auta.
No. Tak, no maska nad kola.
Bo w Polonezie, w Polonezie mogło być tak, że, że się na linii produkcyjnej pierdzielnęli i po prostu pomalowali lakier na lakier. To, to było całkiem normalne. Także mogłeś mieć auto w trzech kolorach, pomimo że nie było bite. Bo po prostu się im tak wyprodukowało. Także spokojnie.
Widzisz, nówka stuka nieśmigany.
No, chłopie, to jest zabyteczek, rarytasik. Yy, Niemiec płakał, jak sprzedawał.
Tylko chodzi jak kosiarka.
Ze szczęścia chyba.
No, raczej, raczej z tego, że odzyskał wtopione pieniądze. Eee, no. Dobra, ja tu zrobię sobie nawrotkę na swoim polu, bo nie bardzo jakoś tam kombinować. I wjeżdżam z kolejnym, z kolejnym paseczkiem, elegancko, hop siup, tyk fuch. To teraz, a zapodam se tego y, G P S-ika, to by se ten, y, to by se nie psuć krzywo, za, y, w sensie, to by se krzywo nie siać pola, bo później ten problem jest.
Ale,
A G P S-ik to G P S.
ale G P S jest w T piątce top.
No, w dwudziestej piątce jest, jest zarąbiście zrobiony G P S-ik, co na pewno usprawnia pracę z, z tym.
To. A no właśnie, jak wy już sobie pograliście y, dwudziestkę piątkę i dwudziestkę dwójkę, to może podsumujcie, co poszło na plus, co poszło na minus, ale nie chodzi mi o takie oczywiste zmiany, jak poprawa na przykład graficzna, no bo to jest oczywiste, że przez trzy lata będzie trochę ładniej. No więc co waszym zdaniem jest y, na plus, a co na minus?
A ja ci powiem a propos, że a ja ci powiem a propos, że ten temat zostawimy na następnym e, odcinku i w następnym odcineczku e, poruszymy ten temat, e, bo tutaj mieliśmy dość dużo e, tematów i akurat właśnie chciałem kończyć odcineczek, także e, myślę, że, że ten temat poruszymy na sto procent od razu w następnym odcinku. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Jeżeli odcineczek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz, wbijcie na następny odcinek, żeby posłuchać, co ciekawego yy, powiemy na temat dwudziestki piątki. Ja się z wami żegnam, do następnego. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Na razie.
Opa.